Dobra.
No dobra, zobaczymy, co żeś tam wyciągnął z asa, z rękawa.
Dobra.
O Jezu, Witch, dobra.
Rozręka.
Co się stało?
O, no i zajebiście.
Silent Hill, dobra.
No i oglądaj.
A, dobra.
Lecimy dur.
<laughs>
Ale czemu jakoś to? Ja chciałem jakąś taką mapę z szakiem, specjalnie builda pod to.
Ja pierdzielę, chłop żadnych perków nie wziął, tyle myślał. Ja pierdolę.
No, żadnych perków nie wziąłem kompletnie.
Co to?
Przed nami gen jest jak coś.
Jezu, ale tnie ci. Wy tak to tnie, Max?
Nie.
Bo tak śmiesznie, tak...
Serio?
Co to była za muzyczka?
Tak niepłynnie bardzo kamerą.
Ajdź.
Tak.
Jimmy jesteś na górze czy na dole?
Hihihi.
Czekaj, ja schowam to kółko, to
Ale nie wiem.
A to Hagi.
będzie, że ja gram.
O!
Jest strasznie, ja nie mogę oglądać Maxa. Bo mi oczopląsu dostanę zaraz.
Zawczła ciemności.
Jezu.
Nie wiem, czemu tak to działa.
Też nie wiem.
Tak jakoś, wiesz, tak jakbyś tak bardzo chaotycznie ruszał tą myszką.
Wiedźma Totem.
Totem, dobra, to... No, idziesz? Idziesz, idziesz, o to chodziło. Patrz, patrz. Oj, to nie jest ta mapa, dobra. Poczekaj.
Dobra. Tam totem miałeś, chłopie, jak coś.
Wiem, widzę. Zaraz go tam zniszczę.
Co to się dzieje?
Tak, o, pyk, pyk.
Ja
Chodź do mnie. Chodź, Maksiu, gonimy się. No nie, no Maksiu. No.
Popierdoli mnie.
Ja tu chcę się pogonić, a ty taki widok.
Rozwal za ten czas totem.
Maksiu ma perki na krzyczenie.
Dokładnie.
Chodź. Potrzebuję szafki. A ty mi w tym pomożesz.
O Jezu.
Dobrze, Max?
Mhm. Miałeś tu szafkę, halo.
Wiem, ale to, co ja chciałem zrobić, to akurat za bardzo było pod kątem ostrym.
Nawet kilka.
<clears throat> Pod kątem ostro.
Ja potrzebuję
<laughs> Co on gada?
pod kątem ostrym, musi to być kor normalny, rozwartokątny najlepiej.
O Jezus Boże, zapomniałem, że to jest to. No.
No, chodź.
Kuźwa.
Ale szkoda, że tu nie ma szaka, bo ja miałem taki dobry pomysł, że to będzie szak.
Jimmy wyjebane se gena robi.
Dosłownie.
No co, no ja tu tylko stworzony do generatorów jestem.
Bo ja
A, dobra, dobra.
Przecież jestem nobek.
jestem taki, wiesz, ja chciałem specjalnie, wiesz, tak przeskakuję przez okno, gubi moje ślady, chowam się w szafce, dostaję z szafki i będzie takie happy, śmieszne.
Nobek.
Ale tu nie ma szafki.
Mhm.
O fuck.
Nie.
Aha. Jezu. Czy Jimmy? Tak, Jimmy tak.
Można mnie ściągnąć.
Aha, bo Jimmy'ego...
Tutaj.
No to kuźwa, no i taka kuźwa... Boże, jak z randomami.
Jolta ma.
Spokojnie, panie, ja tu robię ćwiczenia normalnie. Brzuszki normalnie, patrzcie.
Chodakowska.
Jeden, drugi, trzeci. Zdążysz przed dwójką? Czekaj.
Nie.
Poczekaj.
O fuck, jeszcze to mi...
Tak, zdążysz.
Zdążę!
Ja nie wierzę.
Arianka jeszcze nie wisiał. Na końcu Ariankę sobie zaczyna.
O nie, nie zdążyłeś. Jednak nie.
Czyli Liona nie wieszać teraz.
Lion to już... Nie, nie zdążyłeś przed
Nie,
Albo wiesz co,
dwójką.
idź!
czekaj.
Idź!
Chodź.
Arianka!
Chodź, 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 chodź.
Nie zdążyłeś przed dwójką.
A, gdzie jest? Arianka idzie za tobą? Lion? Nie.
Czekaj. No.
Gdzie jesteś, Arianka?
Ej, no żeś mi polazł, naprawdę, ja tu myślałem, żeś mnie gonił.
Ale idę gena robić.
Bo ja to myślałem, że mnie pogonisz troszeczkę. Chciałem...
Nie, to nie jest Arianka.
A ten klucz był, ej, tak w ogóle ten klucz jest zepsuty, miałem pokazywać aurę killera.
Gdzie jest Arianka?
Tymczasem to, co mi pokazuje, to mi pokazuje... Nic mi nie pokazuje.
Zasikam się.
A nie, teraz mi pokazuje. No.
Gdzie jesteś, Arianka?
Gena robię.
Minąłeś nas. Albo w sumie. Już poszedł.
A tu jest Arianka.
To nie jest Arianka, już poszedł.
To jest Jimianka.
To jest Jimianka, tak.
Imianka, zgadza się.
Mhm.
Chodź, chodź.
Kurwa, no co jest?
BuzzAlt, gdzie jest Arianka?
Co się dzieje, Bazaltu?
No chcę... Spierdala mi myszka, no.
<laughs> To niedobrze.
Kuźwa, myślałem, że się uda.
Chcę
Myślałem, że się uda, szczerze mówiąc.
O, właśnie ją mam.
głośności pozmieniać.
Nie wiem, czy... Ale się zlagowało coś, powiem ci.
O.
Nie wiem, gdzie jest Arianka.
To jest lekko się zlagowało. Ale wiem, co się uda.
Arianka jest...
Bym.
No.
A co ja widzę białego?
Zrobiony genie.
Ręka leci.
Leczy, leczy.
Pa.
Leczę, leczę, tak?
Gdzie leczy?
Na dole przy przejściu do głównego.
Patrz. I teraz zrobię magiczny trik normalnie.
Znaczy do tego.
A co to tu jest? I leży.
A nie, czekaj, no. Pa, magiczny trik.
Jebnę w to, kurwa, zaraz.
O. O.
Co to jest? Aha, granat.
Nie, nie lecz mnie, nie lecz mnie, sam wstanę.
A.
I dalej mi spierdala, no co jest, kurwa?
To już cię wyjaśniło, gdzie on jest.
<laughs> Maksiu. Don't.
Don't do it.
Ej, no. No co jest do jasnej kurwy nędzy?
O matko.
I no, narodzony.
Oszukałeś mnie.
Nieprawda, sam się szukałeś.
No nie zrobię tego.
No.
Mm.
Spierdala mi to.
Jeszcze gena złapało.
Zapięcia.
Dobrze. I właśnie tego
Co?
To chyba nie siadło.
Maksiu oszukuje.
<laughs> Słyszałem, jak to zostaje zrzucone. I teraz nie możecie naprawiać generatorów. Mua, ha, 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 ha.
Nie, ty złolu.
Dlaczego?
Bo tak kazałem wam i tam widziałem jakąś osobę. Czemu ja tam widziałem osobę? Kim ty byłeś, osobo?
Kim ty byłeś?
Ja nie wal jeszcze.
<gasps> Jaka krótka ręka, widziałem to.
Ja mam długą rękę.
Trochę była krótka.
Ale tylko trochę.
Patrz.
Czemu
Jeszcze ona, patrz, pa, pa, pa.
dramaturgia nie mogę użyć?
Przyjmuję shita. A jednak nie.
Nie wiem.
Witaj.
No, poleczymy tutaj.
No.
Green bus, spoko.
I teraz
Czemu ja widzę gena?
Czemu gena widzisz? A nie wiem, szczerze mówiąc, ja nie widzę.
No żółty taki.
A, dramaturgia, tak jest. Naraziła cię, fajnie. <laughs>
A, chyba że tak. Chyba że masz dramaturgię.
No.
mapę mogę losowy przedmiot dostać.
No skąd to tu się wzięło?
No ej, no. Chciałem strzał.
Widziałem, że tam ktoś chodzi.
O Jezus.
Lion, nie masz dętki, co nie?
Aj, nie.
Czy masz dętkę?
Mam dętkę, mam.
Ma.
Masz, dobra. To jest twoje drugie wiszenie.
Tak.
Tylko Jimmy i tylko ja nie mamy.
Nie, to jest moje ostatnie, trzecie już.
No.
Bo nie zdążyliście oddać. A szczerze myślałem, że mi się uda ciebie ogłuszyć.
Aha, to ja ciebie nie zdążyłem.
No nie, nie zdążyłeś.
No nie zdążył, przecież mówiłem ci.
Ja nie słyszałem.
Miał dwie kreski.
Dobra.
Boże, myślałem, że tu kuciapa biegnie, a to ta kapeluszowa.
Co ty, Max, robisz?
Tak szybciej się spada.
Aha.
Czemu wszystkie geny się regresują? A, bo ja mam ton, wstrząs, racja.
Bo nie robisz ich.
Na 5.
Zrób gena, Max.
Dobra.
Pierdol ich, nie goń.
Jezu, <laughs> Lion.
No.
Przyjdzie kuciapa i nas zabije.
Więc.
No widzisz, od razu... Oj, wszedłeś do środka.
Powiem ci tyle, to jest taktyka na...
Macie mapę jak coś.
Jest tu w generatorze, mogę kabelki podziwiać.
O Boże.
Patrz, jakie ładne kabelki.
Widzę właśnie.
Patrz.
Patrz, ja ci pomogę z kabelkami.
Co on chce zrobić?
Właśnie nie wiem.
Już... Aha.
Patrz, czekaj. Ale... Ale nie udało się.
O!
Nie, że ja trafiłem Jimmy'ego tu.
Nie, bo
Chodź tu, Jimmy, pogonimy się troszkę. Ale tylko troszkę, nie za dużo.
Ja mogę tak mogać. Mogę.
Nie mam zamiaru tego niszczyć. Ale pułapkę chętnie postawię, tylko wtedy ty spieprzysz. Gdzie mi spieprzyłeś?
Daleko.
Daleko, no to daleko. Witaj.
No ja pierdolę. Nienawidzę tych perków.
Ich nie bierz.
<laughs> Tu Maksiu wziął.
Jakich perków?
A takich myślałem, że swoich perków.
No krzyczy.
Aha, ja to wziąłem dla żartów.
Fajny żart. Ty, Maksiu, jak zażartujesz, to nie ma we wsi.
Czego nie ma we wsi? Kota?
Chuja.
Aha, okej. <gasps> Tam mi gena zrobiliście? Czemu tam mi zrobiliście? Czemu wyście to sobie zrobiliście?
No bo miałem po drodze.
Czemu mi zrobiliście długą rękę?
Jakby, aha, czy masz tego perka? Dobra.
No a myślisz, że jak ja wiele razy was w ogóle uderzyłem?
Będą.
Przynajmniej wkładem Ariankę na tym oknie, przecież to nie było normalnie realne.
Nie wiem, czy warto się ale
Kurde, jednego gena mi zostawili, niedobrze.
jeden gen został. Ostateczny gen.
Uuu, Maksiu.
No,
Może być ciężko.
Dobra.
może być ciężko, albo i nie.
Arianka dalej żyje.
Ale powiem ci szczerze, że... Kurwa, nudnego killera żeś wziął.
No, szczerze troszeczkę tak. Myślałem, że będzie takiego bardziej... Jakiegoś takiego, wiesz, takiego, nie wiem, jumpscare'owego normalnie.
O!
Tak
Nie, no w sensie...
będę zaskakiwał.
No ona jest jumpscare'owa.
Nudny ten killer jest. Nudny ten killer jest, tak szczerze.
Ja krzyczę, nie wiem jak...
<laughs> Ja wiem, że krzyczy.
Ja mam dętkę. Mori.
Momento?
Memento.
Ej, a tu do
No.
Oj.
backroomsów się spada.
No. To był razem z Robloxem.
Dobra.
Dobra. Ej, mogę być w pewnym momencie killerem? Ciekawości, chciałem coś sprawdzić.
Sprawdzić, jak się mnie zabija?
Też. Ale nie tylko tak.
O, ale głupio Jimmy. Kurde. Filtek? Dobre, filtek.
Widzisz, Max? To trzeba mieć.
I to Arianka cię ocaliła.
No właśnie.
No.
Ja powiem ci szczerze, że jestem sam w szoku.
Chociaż to jest tak, że
<laughs>
No właśnie, to wiesz.
czasem
Co się stało? Aha.
mnie strasznie wystraszy, a czasem przebiegam, on se krzyczy i tak.
A,
Okej.
Co to jest? A to jest tu.
ja sobie zobaczę.
I co z takie rzeczy?
A dobra, dla punktów to się nie opłaca.
O, czekaj.
Powiedz na głos, Arianka.
Już jestem. Co tam się stało?
Spoko.
O kurwa, ty, ty, myszka mi nie działa.
<laughs> Tu się nic nie działo.
<laughs>
Ej, ziomeczki, myszka mi nie działa.
Widmo.
Graj na strzałkach.
Czekajcie chwilę.
Jezu, jednemu ucieka myszka, drugiemu nie działa. Co wy?
Mi ucieka, ale poza ekranem. W sensie, bo chciałem ciebie przyciszyć trochę.
Widmo, świetnie.
Miałem
O!
Mnie?
cię głośno strasznie.
Już działa.
Nie <laughs> no, co ty?
No bo miałeś na 120, czy miałem, bo ostatnio gadałeś cicho
Dlaczego?
A?
strasznie.
A, no może. Może by mi śmiały wtedy.
Więc miałem cię za głośno. Ten.
A, krótka ręka. Ale kamera laguje tak w tym tym.
Ktoś ze mną robi tego? Aha. Jezus, jak ciebie Jimmy tu nie widać.
Mi nie.
Jest takie cicho ciemne.
A ty z tym Wraithem? A, Lion.
Ła.
No.
Co to to?
Nie no, Lionka traperem, nie zauważyłeś trapu?
No to jest raper.
Nie no. To jest raper,
Nie mówię.
It's a
bez kitu, kurwa,
Nie, to jest dobre.
trapper.
chłopaki.
Aj.
A, masz to mordzie.
Aj, aj, aj.
A czemu tu jest paleta tam, gdzie okno?
Ty, słyszę radnego.
Aj. Szybko.
A czemu jemu się ręce nie...
Dobrze.
Co się dzieje z twoimi rękami? Co? Dobra, to jest zbagowane.
Nie no, u mnie było normalnie, jak was oglądałem.
Ale co?
Jezus, on ma ciało cofnięte całe.
Kto?
Lion.
Wiem, jak ja Maxa oglądałem, to się tak telepało strasznie.
Ja?
No, tu jest coś halo bardzo.
Coś jest zjebane.
To jest kurwa. To ma słaby internet, bo tak ladży.
Ja raczej chyba okej mam. Na zieloną.
U mnie nic śmiesznie.
Aj, myślę, że uda mi się wystraszyć. A jednak nie.
A. Chyba ja mam.
Spokojnie, was nie zabiję. Chodzi mi o to, że po prostu... O to się nie boję. O to się nie...
A co ty, a skąd ty widziałeś, jak on robi?
Ja? No mówię ci, że wziąłem takiego fajnego sobie builda, żeby mi się nie nudziło.
No?
Wallhack.
Ale nie, Jezu, tego się nie da oglądać.
Jak nie da się
Tylko mówię, no wall.
Killera się widzi.
oglądać? Ale trochę zepsułem z tym jednym addonem, bo myślałem, że będzie lepszy, tak szczerze. Myślałem, że to też...
Paleta!
Bo chciałem szybko wchodzić i wychodzić z mocy. A wziąłem chyba coś innego.
No to tam są. No, te dwa takie.
Nie wiem, chyba źle przeczytałem.
Bo szybciej chyba wchodzisz i wychodzisz w sumie też.
<laughs>
Mhm.
Że tylko
Wow.
Zgadza się.
są dwa osobne.
Ej, to było dobre, Jimmy. To było dobre, przyznaję, to było dobre.
To było clean.
A.
No, to było bardzo ładne.
O, widać, że profesjonalista normalnie.
Resilience value.
Czemu ty ze mnie biegasz ciągle?
Tak dla jaj, no co?
Nie, nie pierdolę, że tu palety nie ma.
Taka ja. Nie ma.
Nie ma. Siemka.
No i dupa.
Ojej, dobra, najpierw czekaj.
To jest...
Zawsze po kolei.
A królowa miała być nieruszana.
To? No, nie mówiłem, że będzie nieruszona.
A goni przez pół meczu ją.
Powiedziałem, że będzie że nie zabije.
Gdzieś macie
No nie.
Dobra.
haki?
Co?
To?
A tu. Nie, pytam o hak, bo nie wiedziałem.
A dobra.
Luźna guma.
No ale teraz możesz zrobić, bo jakbyśmy...
Ty masz mikrofon z tego, ze słuchawek, czy z czego masz mikrofon?
Ze słuchawek.
Bo tak dziwnie ci słychać, nie wiem, czy daleko masz ten mikrofon, czy... Czy przybliż lekko, przybliż sobie go lekko.
Lepiej? Właśnie staram się.
Bo tak słabo ci słychać, albo czasami niewyraźnie, nie wiem, czy to mikrofon, czy tak cicho mówisz.
Nie, to chyba właśnie za blisko.
Na luzie, jak chcesz to gadaj tam.
No.
Na luzaku, kurwa.
Gen prawie jest zrobiony obok
No to podgłośnij.
Ale.
mnie, gdzie wiszę.
Ale to jeszcze powoli.
Kopię go.
Uuu, kto tu tak po cichu coś robi? To mi się nie podoba, halo. Co to jest? Co to za jakieś zgromadzenie? Gdzie jest licencja na zrobienie gena?
Wow! To oszusto.
Wy też macie totemy?
Co?
Demy?
BuzzAlt chyba jeszcze nie ma. Bo się nie wisiałem, prawda, BuzzAlt?
Ja nie wisiałem.
No, dobra. Dlatego mówiłem.
Aha, on cię goni. A ja mówię, dlaczego ty spuszczasz tę paletę?
No bo on...
BuzzAlt leżysz.
Czysta siłka!
Sam se leżysz.
No, ej, no nie, ej, no, ej, no. Mój totem normalnie. Sam starałem.
BuzzAlt może leżeć, ale ty za to masz cofnięte ciało.
Nie ma, nie ma. Nie ma. Nie ma.
Sorry.
Normalnie. Ale dobra próba z latarką, przyznaję.
Dobra, ja ci przerzuciłem ją po mordzie po prostu.
<laughs> No zawsze, ej, ja doceniam, nawet takie małe rzeczy potrafię docenić.
Aha, bo on wziął ten, igraszkę, tak?
Zawsze coś, pamiętaj, zawsze coś.
A mógłbyś nie kampić, bo mi się troszeczkę pasek naładował.
Ja nie kampię, ja sobie poszedłem daleko.
Ja nie kampię, ja chodzę wokół haka.
Dobra, dobra.
Ja nie kampię, ja tu szukam ludzi normalnie.
Ja tu podziwiam tekstury.
Dobra, 4 hak. A ja pytanie, każdy z was ma igraszkę?
Nie.
Tak.
Ojej.
Znaczy, chyba że ktoś se zdjął.
No to ja zdjąłem swoją igraszkę.
O nie no, Maksiu, jak tak można? Ja tu wiesz.
Dobra, będziesz moją czujką, Max.
A, Pentimento będzie robił.
Co?
Pentimento będzie robił.
Nie no, nie no, przecież gramy for fun.
<laughs> No. Pentimento nie jest...
Gdybym wziął Pentimento, to tak byłoby to for fun.
For fun. Będziesz zaraz leżał.
For fun, to wiesz. To...
Nie, Lion ma bardzo dziwne perki, ja pierwszy raz takie widzę.
Dlatego mówiłem, to są takie trochę fun, takie, bo się...
To tam.
Tu mam maksymalną ilość punktów za robienie genów.
Jakiego można zmienić? Bo się zastanawiam, czy zrobić iść pod cichego killera, czy pod głośnego. No, te drugi to już zostawiam w spokoju.
Poszedł w swoją stronę ten, kto idzie, tak centralnie wprost.
Dobra.
Aha, to ja chyba wiem, który zrobić. Proszę mi nie kończyć genu, za szybki to będzie meczek. Bardzo ładnie.
Jaki tam szyb? Długi jest akurat.
Za szybki.
<laughs>
Proszę mi zostawić to. Dziękuję. O nie, co to za latarka? Co to za jakiś... Co to za jakieś latarnia?
<laughs>
Nie przypominam sobie.
Być latarka.
W ogóle na tej mapie respi totemy, czy niekoniecznie?
No tak.
<laughs> Tak biegam już po połowie i...
Nie wiem, moje się zrespiły, to jest najważniejsze.
Mam mój, ja nie wiem, ja szukam jeszcze.
Kurwa. No właśnie ja też szukam. Dobra, ktoś robi gen.
No jeden widziałem gdzieś świecący.
Będziesz moją czujką.
O, ja
Koło tego gena
A on i
znalazłem dwa.
robionego jest.
tak przecież nie ma...
Jak można w ogóle przyblokować gen ten?
No, musi być przed.
Jak można przy...
A i tak przecież on jest niewidzialny, to tam jeden chuj.
Jakie ty masz perki?
No a w sumie trzy są pod aurę.
Ja pierwszy raz widzę, żeby taki perk był.
No mówiłem, że wziął wallhacka. Ty nie wierzyłeś.
No widzę, że ma wallhack, ale nie wiem, od czego to zależy.
Wszystko jest od wszystkiego. Jeden jest od hitu, drugi jest od...
Do tego jak wychodzi z niewidki.
A może, no.
Nie, akurat tego nie mam. A jest taki addon?
Idzie.
Nie wiem, czy albo jak jesteś niewidzialny, albo jak jesteś już widzialny.
Halo, proszę mi zostawić. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Nie pamiętam, ale chyba był taki
Ale...
Dzięki.
addon.
Dobra, mam kolejny totem, ale nie świecący.
Ja mam dwa, jak coś to zdejmę zaraz.
Też mam.
Ej, Bazalt, który to jest, bo już...
Właśnie,
Tak, bo nie chciałbym przypadkiem cię zabić.
drugi.
Możesz wyleczyć. No spokojnie.
A, że strzelacie, co fajnie.
Da, leż tutaj.
Jimmy, to był twój drugi hak, prawda?
No.
No.
Mój jest też, ja mam dętkę. Max i Burzy
Dobra, czyli...
O ty fajo!
mają.
To nie, to jest twój drugi, tak, prawda?
Tak.
Dobrze.
Wiesz co, tu jeszcze jeden był. Zaraz zdejmę. Czekaj.
Pewnie mój.
Dobra, czyli już was nie tykam. Czekaj, nie.
A, tutaj jest.
To pewnie mój.
Czekaj, na pewno dobrze wliczyłem? Nie, no ktoś chyba...
Max jeszcze.
No ja jeszcze.
A, Max, no.
Gdzie jesteś?
Racja.
Ej, a znajdźcie tą kartę taką tutaj do tego pokoju sekretnego.
No przecież myśmy już to robili.
Ale to nie ma osiągnięcia, jak zrobisz na casualu.
A za co osiągnięcie?
To jest osiągnięcie.
A za to jest właśnie.
No przecież jak myśmy chyba raz z Arianką grali, to żeśmy to robili.
O, Max, dobra, osiągnięcie.
I ten.
Jest za to osiągnięcie.
I nie dostał nikt.
Spokojnie, Max,
Sprawdzę, jeszcze nie sprawdzałem.
Kurde.
jak będziesz miał dwa haki, to ci już zostawię. Póki co nie mam co robić, no to cię spokojnie.
Jak wyleciał z pipy.
Czekajcie.
A najlepsze, że nie mam właśnie nic pod szybkie wychodzenie.
No ale tak.
Kurwa, nie ma tu niczego na tej mapie.
Tam była paleta.
A tam była paleta. No ja myślę, że ja znam te palety na tej mapie?
Dobra.
On tak dużo żeśmy grali na tej mapie, że powinien je znać.
Myślę, że nie. Właśnie.
Prawie w ogóle. Nie wiem, czy nawet z 10 razy na niej grałem.
Sorry.
Jezu.
Ej, kogo został igraszka, z ciekawości zapytam.
Mi zostało.
Nie.
Dobra. Bo widzę, że jedna została.
Na 99 otwarty.
O, znalazłem igraszkę.
Dobra.
Moja druga też jest.
To idziemy go ratować?
No.
Shazam!
O ty fajo.
O, poddał się. No i chuj.
No i trzeba reporta dać.
Dobra.
No to reporta dajemy.
No nie, ja nie mogę! Nie, jaki report, o Boże, o Boże.
To uciekamy szybko.
Czekaj. Chodź, otworzę ci bramę.
Poczekaj.
Zabrzmiało. Proszę. Ja nie wiem czemu macie, czemu...
Czemu nikt Maxa nie ściągnął?
Właśnie też się zastanawiam.
Nikt po mnie nie szedł, to się zabiłem.
Aha, to się sam zabiłeś, super.
Sam się zabił, dobra. Ja myślałem, że zdążyli czy coś. Sam się zabił.
Znaczy ja zobaczyłem świecący totem i zacząłem świecący totem.
Ej, ale patrz, ej, ale powiedz mi tak szczerze, czy ten skin pasuje do tej mapy?
Nie wiem, bo idę w stronę bramy i nie widzę.
No, spójrz na mnie, spójrz na mnie.
Jesteś brzydki. I nie pasuje do tej mapy.
Aha, aha, dobrze, że jednak umarłeś.
Ale krótko. Jesteś brzydki i chuj.
Nie no, całkiem spoko jest.
Dobrze, że jednak umarłeś, wiesz, aha, czuję się obrażony. Idę
Nie masz cofnięte ciało.
Chodź, idzie wsparcie lotnicze, kurwa.
Idę do szafki.
32 baza leci.
Idę do szafki.
Kurwa, wsparcie lotnicze. Turururu.
Jest, kitram się w szafce.
Dzień dobry, witam.
Dziękuję. <laughs>
Dobrze. Biegnij, Baziu, dawaj.
Nie no, zostawcie.
O zwycięstwo.
Ja będę się czołgał.
Liona, stań bokiem.
Tak?
Pojebany, nie?
No pojebane.
Aha. Uciekłem.
O nie, nie mogę, tak uciekł mi. Nie, jest tylko jedna opcja.
Nie mogę.
Tunelowanie.
Nie mogę. Uciekł mi.
O, dobra, dobrze, dobrze się bawiłem.
No i piszesz GG, WP.
No, szkoda, że Arianki nie było tak szczerze, szkoda, szkoda.
I go next. O Jezus.
Dobra.
Easy tunel.
Easy tunnel.
Camper.
Easy tunel, czyś mogłem bardziej jednak stunelować, a nie udało się, no.
Camper.
<laughs>